Właśnie wychodzę sobie z urzędu, widzowie. Byłam załatwić kilka spraw bardzo ważnych, ale to jest teraz nieistotne, ale istotne jest to, że pięcioraczki dzisiaj zostały same w domu z Milo, czyli z nowym pieskiem. One musiały się nim zająć, wyjść na spacer, dać mu jeść i się z nim pobawić. Miały na to 2 godziny, więc nie zostawiłam ich na długo z pieskiem. Mam nadzieję, że się spisały, że wszystko zrobiły. No i to jest właśnie ciekawe bardzo, więc już jadę to sprawdzić. Minęły, tak jak wam mówiłam, 2 godziny, więc jestem ciekawa, co one tam z nim narobiły, czy wszystko jest w porządku. Także ja jadę sobie teraz to sprawdzić, wyklikajcie łapeczkę do góry. Dom jest niedaleko, wiecie, ja zawsze mam działkę 24 i oczywiście... O nie, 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 tylko nie to. Ja już z daleka coś tutaj widzę, widzowie. Co to jest? To jest jakiś żart? Nie, no nie wierzę. Widzicie, co tam jest? Tam są moje okna. Tam są po prostu jakieś bazgroły na ścianie. No po prostu w to nie wierzę. Muszę wyciągnąć lornetkę, żeby to zobaczyć, bo jak ja tam wejdę, to się tak po prostu wkurzę. <gasps> Jakie bazgroły! Co one zrobiły z tym domem? Ja myślałam, że one są już dorosłe i naprawdę mają więcej w głowie niż tylko jakieś farby, a to oczywiście był update, to one musiały sobie wykorzystać. No nie wierzę, widzowie. Muszę podjechać, ale ciekawe, gdzie jest piesek. <gasps> O nie! Co tu w ogóle jest napisane? Dom tylko dla prawdziwych Sigm? Krysia, co tu się w ogóle dzieje? Ja się boję tutaj w ogóle wejść. Co tu jest za jakiś pył? Dla prawdziwych Sigm. Nie no, przestańcie. Co tu się dzieje? Ile tu jest rowerów? Wy miałyście iść z pieskiem, a nie jeździć na rowerze. Co wyście <gasps> Piesek Milo! Zobaczcie, co się z nim stało. Czy wy pofarbowałyście pieska? Idź mi z tą, idź mi z tym wałkiem, idź mi z tym. No, idź z tym pędzlem. Co to w ogóle za pomysł? No czy wy zwariowałyście? Zobaczcie, jak tutaj wygląda, jaki to jest potworny syf. Wszystko rzuciłyście. Nie było mnie tylko 2 godziny, a wy taki bałagan zrobiłyście. No nie wierzę w to. Idę zobaczyć. <gasps> O nie, to jest mój nowy dywan! Kto wylał farbę na mój nowy dywan? Nie, no jeszcze tutaj jakieś lody sobie jedliście. Skąd wy to wszystko miałyście? Ale co to jest? Na szybie? Takie graffiti? Kto to widział? Co wyście tutaj narobiły? Macie to zmyć natychmiast! Macie to czyścić teraz! Nie wierzę w to, że wy jeszcze macie takie rzeczy w głowie. Takie głupoty po prostu. <gasps> Ile tego tutaj jest? Same farby wylane, nawet wy nie umiecie z tego korzystać, mam wrażenie. Nie, nie, nie. I oczywiście na śniadanie szejki. Ciekawe, skąd wy to zamówiłyście, bo to trzeba z dowozem. No nie, jeszcze jakieś rysunki mi tutaj pokazuje. Ty to narysowałaś? Fu, jakie to brzydkie, wyrzucam to, nie chcę tego. Jestem na was wkurzona. Nie chcę żadnych farb. A kysz z tym. Usuwam to, nie chcę nic od was. Najgorsze jest to, zobaczcie, co one zrobiły z pieskiem. Piesek jest cały pofarbowany. Trzeba iść go umyć.
Czy wy macie w ogóle... Ach, już nie powiem co, bo zobaczcie, piesek pewnie chciał sobie coś zjeść, ale wszedł w tą niebieską farbę i chciał się napić wody, ale wszędzie wokół jego miski po prostu są rozlane farby. Jakieś... O nie! Co wyście to narobiły? Nie no, po prostu nie wierzę. Wy nie macie w ogóle rozsądku. Myślicie czy nie? Za długo was zostawiłam chyba same. Co wy niby świętujecie? No, że mamy pieska! Ale super zabawa. To nie jest żadna zabawa. Kto to teraz posprząta? Macie natychmiast wziąć się do roboty. Macie iść po miskę z wodą. Macie iść po płyn do naczyń i to wyszorować. Jak ja tu wrócę za pół godziny, ma tego nie być, jasne? A ja się w tym czasie zajmę pieskiem. Muszę go oczyścić, a wy macie tu posprzątać. I nie słyszę żadnej odpowiedzi nie. Macie pół godziny. Nie, nie i koniec, kropka. Macie pół godziny. Bo jeśli za pół godziny nie będzie tutaj czysto, to zobaczycie, jak ja się zdenerwuję. I żadnych tańcy mi tu. Proszę wyłączyć tą muzykę. Idę wyszorować pieska. A wy sprzątajcie. Nie ma łażenia za mną. Idę tutaj teraz tego pieska wykopać. Chodź tutaj, chodź tutaj. Muszę go tutaj upuścić, włączyć wodę i niech on się myje. Zobaczcie, co one mu zrobiły. Biedny Milo. Przez was wszedł po prostu w kałużę z farby. Jak ja się zdenerwuję, to zobaczycie. To wszystko wasza wina. Biedny Milo. O, zobaczcie, już jest czyściutki. O, już jest czyściutki Milo. No i super. Chodź, słodziaku. Chodź, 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 słodziaku. Chodź, już możesz wyskoczyć tutaj. No na szczęście z Milo to zeszło. Co ty robisz? Zabieraj to! Piesek na szczęście został uratowany. Zobaczcie, już jest czyściutki, a wy? A kysz mi z tym. Naprawdę nie denerwujcie mnie, pięcioraczki, bo zobaczycie, jak to się skończy. Okej, jeśli w tym momencie nie przestaniecie, zabieram wam tablety i telefony na tydzień. Może lepiej się zastanówcie, bo ja nie zmienię zdania. I jeśli nie przestaniecie, to naprawdę tydzień zmieni się w miesiąc. No, nie chcecie dalej negocjować? Dobra, dobra. A ciekawe, gdzie jest jeszcze jedna pięcioraczka? Ona pewnie coś tam kombinuje. Zabierać mi te farby. Zaraz je wszystkie wyrzucę do śmieci. Jak chcecie dalej ze mną negocjować, no to może brak telefonu na miesiąc i tableta oraz prace społeczne w szkole. Będziecie w bibliotece składać książki i tak dalej. No to się zdecydujcie. No, a chcecie dalej negocjować, bo zaraz mogę coś jeszcze wymyślić. Więc lepiej się zastanówcie. Jeśli nie przestaniecie w ciągu 3 sekund, wymyślam kolejną karę. <laughs> Ha, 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 widzowie, udało się, jest, namówiłam ich. No i teraz muszą posprzątać. Wszystkie wzięły mopy i do roboty. Nie ma tego, że wam się nie chce, ale już, proszę bardzo, proszę zobaczyć, ile tutaj jest sprzątania i usunąć mi to wszystko, przede wszystkim z tego. O, tutaj. Proszę mi to usuwać, ale już. Nie ma teraz siedzenia, do roboty, bo wymyślę kolejną karę. Jeśli one będą mnie dalej denerwować, widzowie, to zrobię coś, z czego nie będzie już odwrotu, czyli zbanuję je z tego domu i automatycznie wszystkie rzeczy stąd znikną i zrobi się jakoś po prostu czysto. Zostawię tylko pieska, który oczywiście nic złego nie robi, tylko wchodzi w te farby i dalej to roznosi. A ty co sobie siedzisz? No, ja nie wiem, zdecydujcie się. No, tu jeszcze są puszki, to wszystko jest do posprzątania. Natychmiast to wszystko ma zniknąć. Dobra, już jedno okno jest umyte, ale dalej nie jest tutaj czysto. Dalej mi się tutaj w ogóle nie podoba.
No nie wiem, nie wiem, co mam dalej wymyślić, widzowie, jaka kara byłaby dla nich surowa. Chociaż widzę, że powoli coś tutaj zaczynają robić, ale coś słabo im to idzie. Weźcie się szybciej do pracy. Tak szybko potrafiłyście zrobić bałagan w 2 godziny, to teraz proszę w 2 godziny to wszystko posprzątać. A może następnym razem przemalujemy dom na różowo? No na pewno. I co jeszcze? Nie ma takiej opcji. Jaki dobry pomysł! Co wy zwariowałyście? Nie no, po prostu tu wszędzie są farby, ja się o to potykam. Denerwuje mnie to. Piesek się chowa, bo już się po prostu boi tych dźwięków wszystkich, od sprzątania, od odkurzacza. Ale już wszystko mi to posprzątać. Nie, serio, czy wy sobie wymachujecie po prostu tak miotłą? Nie, nie, nie. Ja się po prostu zaraz tak zdenerwuję, widzowie, że zaraz dam im taką nauczkę i wtedy od razu wszystko będzie po staremu. Nagle, mamo, wpuść mnie do domu. Więc jeszcze daję im ostatnią szansę. Widzowie, odliczam 10 sekund. Jeśli w ciągu 10 sekund nie znikną te wszystkie rzeczy, to po prostu banuję pięcioraczki z tego domu i niech sobie siedzą pod domem. Niech im będzie zimno, to zobaczą, jak to jest szanować dom i utrzymywać w nim czystość. Halo, weźmiecie się do pracy? Będziecie tak stać? Będziesz tak stać! Aha, no dobra, no to ty jako pierwsza odpadasz. Proszę bardzo, widzowie, klikam i robię zakaz. Zbanowana. Ktoś jeszcze chce mi ten? Mamo, wypierz mi strój na WF. A jak nie posprzątasz, to ci nie wypiorę. Dobrze, czy ktoś jeszcze ma coś do dodania? Okej, czy ktoś jeszcze chce mi coś tutaj pyskować? No, zaraz mogę iść pograć na PlayStation? Możesz iść za domem, proszę bardzo. Czy ktoś jeszcze coś chce? Okej, dobra. Następna. Następna. No i zobacz, piesku, od razu się jakoś czysto zrobiło, prawda? Wszystko zniknęło. Nawet razem z tymi miseczkami. Ojeju. <laughs> Było mnie słuchać, widzicie? Nie macie tu wstępu. <laughs> Chodź, piesku, idziemy zobaczyć tutaj. Zobaczcie, pięcioraczki się próbują dostać. A możecie sobie zabrać auto. Zobaczcie, co ja zrobię. Klikam tak i nie ma auta. <laughs> I co wy teraz myślicie, że co? Niby za co? Za to, że nie posprzątałyście. One teraz tutaj mają taką czerwoną barierę, widzowie. Wy tego nie widzicie i nie mogą przejść. <laughs> Haha, ale z was babiki. Trzeba było słuchać mamy. Piesek był grzeczny, więc ze mną zostaje. A wy jak takie mądre jesteście, to proszę bardzo. Za to, że chciałyście mi zniszczyć dom, nasz dom, to zostajecie po prostu poza domem. O, możecie sobie tam <laughs> zrobić miejsce, bardzo fajnie. O, tam już sobie drugi dom róbcie. Chodź, pieseczku, chodź, tutaj zamkniemy. <laughs> Poszły i się obraziły. No i dobrze, bo się wkurzyłam, ale słuchajcie, dostały nauczkę i sobie robią drugi dom, patrzcie na to. <laughs> Zrobiły sobie drugi dom i teraz tam siedzą, wkurzone jak nie wiem. Ale to dobrze, dobrze, niech sobie tam chwilę pobędą. No wiecie, widzowie, ja tak specjalnie zrobiłam, potem ich wpuszczę. A tu jest Milo, mój piesek, słodziaczek. Zostawcie łapeczkę do góry dla Milo, dla tego słodziaczka. A teraz ja idę sobie usiąść, wreszcie jest tutaj porządek. A może ja bym poszła, słuchajcie, widzowie, i bym im tam na przykład zrobiła jakieś rysunki, bazgroły, też bym im w pokoju wszystko tak zdemolowała. O! Słyszę jakieś dziwne dźwięki. <gasps> Ojej, czy to pada?
<laughs> Strajkujemy. <laughs> Ojej, czy to pada? O nie, tylko nie to. Pięcioraczki zmokną. Patrzcie na to. Ojeju, mamo, pada deszcz, wpuść nas. No nie wiem, nie słuchałyście mnie i w ogóle, ale wiecie co, zrobiłem psikusa. Dobra, niech chwilę sobie tam są. Chodź piesku, pójdziemy do góry. I z racji tego, że jest ten nowy update, one mają tutaj pokój. Czekajcie, ten pokój jest ich tutaj między innymi właśnie w Brookhaven, bo na Berry Avenue mamy zupełnie inny. I ja wiem właśnie, że tutaj w Propsach mamy różne rzeczy, więc patrzcie. Zrobimy im takie różne rzeczy i też im się spsocimy. A co? Proszę bardzo, damy tutaj na szybie, tutaj damy, o, też im zrobimy taki bałagan. A co? Dobra, stawiam takie rzeczy różne, tutaj farby, może wstawię zielone, następnie tutaj dam jeszcze inny kolor, na przykład różowy, po prostu dam tego mnóstwo tu i zobaczą, jak to jest. Czy będą miały gdzie spać? Może jeszcze jakieś rzeczy wyleję im właśnie na łóżko. O, to będzie sprawiedliwe. Niech sobie zobaczą, jak to jest pięcioraczki. Muszą też się tak poczuć, a nie. Dobra, damy to. Patrzcie, jak im ubrudziłam łóżka. Ja nie mogę. Teraz sobie tu będą spały. I proszę bardzo, co jeszcze tutaj damy? Farby, jakieś takie rzeczy, o. <laughs> Widzowie, fajnie zrobiłam, co? No i dobra, mają tutaj i elegancko, niech są. O, piesek przyniósł piłkę. O tak, piesek jeszcze swoją piłkę im tutaj wrzucił. No i dobrze, świetnie. Dobra, to teraz ja ich wpuszczę. Niech im będzie i niech sobie idą do swojego pokoju. Okej. No dobra, niech wam będzie. Odbanuję was, ale od razu jak wejdziecie do domu, macie iść do swojego pokoju. Jasne? Okej? No dobra. To patrzcie. Okej. Odbanuję, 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 odbanuję. Proszę bardzo. Jaki strajk? Nie ma żadnego strajku. <laughs> Proszę bardzo, macie iść od razu do swojego pokoju. Ale już, ale już. Tu jest wasz pokój. I proszę bardzo, tu macie iść do swojego pokoju. Ładny pokój, co? To teraz macie, teraz ja wam tak zrobiłam, tak jak wy mi zrobiłyście w całym domu. Ha, ha, ha. Wyprowadzam się? Co? Przecież tak zrobiłaś w całym domu. I nagle ci się nie podoba? No jak chcesz, mogę cię znowu zbanować. Ha! Teraz macie nauczkę. W naszym pokoju nie da się spać. Czemu to zrobiłaś, mamo? A widzicie? Teraz miło wam? Miło wam, jak wam tak zrobiłam? Nara, ja idę z Nelą. No to sobie idźcie, proszę bardzo. Ja idę z pieskiem spać, a wy sobie tu sprzątajcie. Chodź, piesku, idziemy. Chodź, Milo. Chodź, idziemy sobie spać. My sobie ucinamy drzemkę. <laughs> Chodź, Majlusiu, kładziemy się. No i co, widzowie? A one niech sobie tam sprzątają. Jak nie mają gdzie spać, to mogą spać w salonie. A my idziemy spać. No, dałam im nauczkę, zbanowałam pięcioraczki i mam nadzieję, że drugi raz będą pamiętać o tym, żeby nie robić takich rzeczy. Ale pójdę jeszcze zobaczyć, czy na pewno się położyły spać. Ej, one tego nie posprzątały. O nie, nie posprzątały tego, chyba się wkurzyły. Idę zobaczyć, gdzie one są. <laughs> One poszły na dwór jednak spać.
Patrzcie na to, poszły jednak tutaj spać, tutaj jest im lepiej. O, zrobiły sobie tutaj nawet toaletę. Okej, możecie <laughs> sobie tutaj zostać. To dobranoc, pięcioraczki, dobranoc. Spoko, mam cały dom dla siebie. Wracam do domu, widzowie. Był mega śmieszny odcinek. Zamykam drzwi, nie wpuszczam nikogo. Do widzenia. Cały dom dla mnie. Ha, ha, ha.